Mariola próbowała dodzwonić się do kuzyna, ale nie odbierał telefonu.
Nie wzięłaś pomidorów. Dwa razy ci o tym mówiłem.
Kurczę, no rzeczywiście, zapomniałam. Dobra, to pójdę jeszcze raz do sklepu i kupię.
A nie, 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 to musisz zostać. Zajmij się lepiej gotowaniem bulionu. Kamil skoczy.
Dobra.
Komisarz Adam Naruszewicz, Komenda Stołeczna. Pani Dominika Płocińska?
Tak, to ja.
Pójdzie pani z nami. Proszę zaopiekować się dzieckiem.
Cześć, ty jesteś Bartuś.
Tak. Czego chcesz do mojego syna?
Alicja Wanat, jestem pracownikiem pogotowia opiekuńczego. Chłopiec pójdzie ze mną.
Kochaniutki mówię, weź gierkę idź z panią, dobrze?
Chodź, pójdziemy. Chodź.
Podkomisarz Damian Lipiński. Pan Kamil Nercz?
Tak, ale o co chodzi? Co wy w ogóle robicie?
Jesteście zatrzymani w związku z handlem dziećmi.
Że co? Nie, to jakaś pomyłka, o co chodzi? Proszę pana, to pomyłka.
Przepraszam.
Ale Kamil!
Ja ci wszystko wytłumaczę.
Handel dziećmi? Z kim ja żyłam przez tyle czasu? Za chwilę rodzę jego dziecko, wychodzi na to, że w ogóle go nie znam.
Ciężko było mi dowiedzieć się czegokolwiek o Płycińskiej. Mam podejrzenie, że posługuje się fałszywymi danymi. Dlatego mając materiał genetyczny chłopca, postanowiłem sprawdzić, czy nie należy przypadkiem do jakiegoś poszukiwanego dziecka.